Przychodzimy na Eucharystię, poświęcamy czas na modlitwę w naszym prywatnym życiu, jeździmy na rekolekcje, podejmujemy się ofiary, aby żyć dla Boga, bo tylko, bo tylko Bóg może nas oczyścić. Nie ma na świecie takiej mocy, nie ma takiej medytacji, kontemplacji, nie ma takiej techniki, która by sprawiła, że nasze serca mogą być przemienione na wzór serca Chrystusa. Nie ma ludzkich sposobów na to, żeby mieć serce Boga. Dlatego my to zrozumieliśmy i próbujemy poświęcić nasze życie, podjąć się ofiary, żeby spędzać czas z Jezusem, bo wierzymy, że tylko On może dać nam ukojenie i pokój. Jezus jest dawcą pokoju. On może dać nam miłość, której szukamy. Tylko Jezus. Nie ma takich ludzi na świecie, jak Jezus, którzy mogliby dać, dać nam to, czego szukamy. Czy się z tym zgadzacie? Amen. Dlatego poświęcamy czas dla Jezusa. Czytamy Biblię. Słuchamy tego, co Jezus do nas mówi, bo Jemu zaufaliśmy. Jemu powierzyliśmy nasze życie. Ufamy Jezusowi. Wybraliśmy Go jako naszego Mistrza, który nas poucza. Siadamy u Jego stóp i Go słuchamy. Wybraliśmy Pana jako naszego, Jezusa jako naszego Pana i Zbawiciela. I teraz wszystko czynimy w tym kierunku, aby pogłębiać relacje z tym, który może dać nam swoją chwałę, wieczne życie. Jezus daje nam Ducha Świętego. To Duch spływa na nas przez imię Jezusa. On nas przekształca i dlatego na własne oczy widzimy, że życie zgodne z Ewangelią jest coraz bardziej możliwe. Amen? Jest tak? Bóg nie napisał nam Biblii tylko po to, żebyśmy się nią wzruszali albo stwierdzali, że jest niemożliwa do zrealizowania. Bóg zna swoją moc. Bóg rozumie, kim jest. Bóg wie o tym, jak jest potężny i ma możliwość uczynić dla nas to, co wydaje się nieraz po ludzku niemożliwe. Dzisiaj, jak czytałem brewiarz, wzruszyło mnie to, kiedy przeczytałem słowa: nie bierzcie wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie swoje umysły, abyśmy byli podobni do Boga.
Bóg ma taką moc, aby uczynić nas świętymi. Bądźcie świętymi, bo ja jestem święty, Pan Bóg wasz. To pragnienie Boga już jest zapisane tysiące lat temu w Księdze Kapłańskiej. Nie będziesz kraść. Czy jest to możliwe? Nie będziesz kłamać. Nie będziecie oszukiwać jeden drugiego. Wiemy, że kiedy Jezus daje nam Ducha Świętego, nasz Pan, to życie zgodne z Ewangelią czy z Biblią jest możliwe. Czujemy to, wyczuwamy, że tak jest. Może nieraz upadamy jeszcze, dlatego pogłębiamy relację z Chrystusem, aby dostosować nasze życie, życie do Biblii. Stąd wiara w Chrystusa nie jest jakąś teorią wyimaginowaną albo jakimiś wierzeniami na poziomie jakichś pragnień emocjonalnych, wzruszaniem się na różnych medytacjach i kontemplacjach, ale jest bardzo realna wiara, którą przekuwamy na sposób życia. Jezus pragnie, byśmy żyli według jakiegoś sposobu. Jest to sposób chrystocentryczny. Jezus chce, byśmy żyli tak, jak On żył na tym świecie. Byśmy czynili to, co On czynił. Jezus wie o tym, że Jego styl jest stylem, w którym będziemy się czuć najlepiej, w którym będziemy szczęśliwi. Ludzie nieraz szukają różnych stylów życia, ale jeden styl jest najlepszy. Jest to styl, styl życia w Duchu Świętym, tak jak Jezus żył w Duchu Świętym. Nie będziecie przysięgać fałszywie na moje imię. Byłoby to zbezczeszczenie imienia Boga Twego, ja jestem Pan. Nie będziesz uciskał bliźniego. Go złapiesz i to będziesz go uciskał. Jak można uciskać bliźniego? Możemy się spotkać z wieloraką toksycznością w relacjach, ze zniewalaniem, z opresjami. W imię swoje, a nie Boga, bo ja czegoś chcę, bo ja mam jakieś ambicje, bo mi się wydaje, że tak powinno być, bo ja już czuję, że to tak, to to jest ten moment. Ile jest nieraz ucisków. Bóg mówi, nie będziesz uciskał bliźniego. Jeśli ktoś czuje się przy mnie uciskany, to ja się muszę z tego nawrócić.
Nie mogę sprawiać, że ktoś przy mnie czuje się ściśnięty. Wiadomo, że nieraz są takie sytuacje, że ktoś przeżył jakieś traumy w dzieciństwie i on się będzie spinał w każdym momencie. Są to problemy dzisiaj z przyjęciem autorytetów. Mamy takie sytuacje, dlatego tym bardziej musimy być wrażliwi na to, czy nie powodujemy w naszym otoczeniu jakichś uścisków. Po co nam to? Po co mamy sobie komplikować życie według jakichś idei, które sobie wymyślamy? Nawet nieraz bardzo pobożnych i bardzo, wydaje się, potrzebnych. Bóg nie chce, byśmy się uciskali. Dlatego nawracamy się z naszej toksyczności. Pragniemy, żeby przy Bogu czuć się wolnymi ludźmi, kochanymi. Jak się czujecie przy Bogu? Czy Bóg jest dla nas kimś, kto wytwarza atmosferę ucisku? Świat próbuje nas uciskać. Kolejne wojny wybuchają. Świat, który nas uczy tej presji, to on wie, po co to robi. Diabeł wymyśla dobrze te rzeczy. Zobaczmy. Kiedy faraonowi przeszkadzało to, że naród Izraela się rozradza, to w sensie krzewi, że jest ich coraz więcej. Co robi faraon? Dawno, dawno temu. To się cały czas powtarza. Ma swój naród, ma Izraela, którego przywiódł Józef. I faraon sobie myśli, ten lud może stanąć do walki przeciwko nam ze strachu. Podejmuje decyzję, zniewolimy ich. Wiecie jak? Dajmy im dużo pracy. Niech pracują tak dużo, żeby nie mieli czasu dla Boga. A kiedy Mojżesz przychodzi i mówi, że Bóg nam się objawił, daj nam, faraonie, czas na to, abyśmy mogli pójść na pustynię i oddać chwałę naszemu Bogu, to faraon mówi, ten lud jest leniwy, dajcie mu jeszcze więcej pracy. I stan tego narodu stał się, jak mówi Biblia, rozpaczliwy. Czy dzisiaj nie jest podobnie? W imię czego tracimy wolność? Co nas dzisiaj uciska? Może być nieraz to globalnie, że człowiek tak biega za tym, żeby zarobić na życie, tyle poświęca czasu na to, żeby zapracować na dom i tak dalej. To wszystko jest piękne. Ale jeśli to jest kosztem Boga, Nie będziesz uciskał bliźniego. Musimy sobie to dobrze przemyśleć, czy ze względu na nasze różne jakieś strachy, potrzeby, lęki, nie wprowadzamy ludzi w presję, czy ich nie zniewalamy, nie uciskamy, bo się boimy czegoś, może boimy się o siebie, mogę się bać o wspólnotę, mogę się bać o Kościół, więc będę opresyjny. To jest droga donikąd. Dlatego chciałbym się dzisiaj modlić o to, abyśmy prosili Ducha Świętego, by nas wyzwolił z każdego lęku, z każdego strachu Faraona, że może stać się nam jakaś krzywda, jeśli nie będzie po naszej myśli, nie będzie tak, jak ja chcę, nie będzie tak, jak wydawało mi się, że powinno być. I chciałbym, żebyśmy się modlili o to, żebyśmy mieli wolne serca i umieli tą wolność dawać innym. To oczywiście nie jest związane z tym, że nie ma jakiegoś porządku, nie ma poszukiwań, tylko ludźmi jesteśmy. Ale opresja jest czymś strasznym. Zniewalanie ludzi jest czymś najbardziej katastrofalnym. Widzimy, do czego to prowadzi, do wojen, do niszczenia. Co się dzisiaj dzieje w Syrii? Morduje się chrześcijan na potęgę. W imię czego? Jakiego ucisku? Nie będziesz go wyzyskiwał i nie będziesz uciskał. Diable nakazuję ci, abyś opuścił nas i nasze rodziny i przestał nas straszyć i wprowadzać w opresję. I czas wolności nadchodzi, bo jesteśmy bliżej Jezusa. I Jezus nie pozwoli nam na to, jako naszym, jako swoim dzieciom, byśmy żyli w jakiejkolwiek toksyczności zniewalania siebie nawzajem. I Bogu dzięki za to. Chciałbym, żebyś przyjął dzisiaj tą wolność, poczuł się lepiej przy Panu Bogu, w swojej wspólnocie i w swojej rodzinie, między swoimi relacjami. Szukaj rozwiązań, które sprawiają, że żyjesz według stylu Jezusa. Czy Jezus kogoś zniewolił kiedykolwiek? Zawsze mówił, jeśli chcesz, pójdź za mną. Piotrze, nie jesteś namaszczony, żeby przewodzić teraz. Stań z boku. Nie bądź opresyjny. Po co zrobił Piotr? Mistrzu, to nigdy na ciebie nie przyjdzie. Nie? I tam Pana Jezusa chciał strącić z boku. Piotrze, zajmij swoje miejsce. To nie jest ten moment dla ciebie.
Judasz, ile tam próbował na Pana Jezusa tam gdzieś wyciskać z Niego, żeby zrobił jakąś rewoltę, jako zelota. Nie? Pan Jezus mówi, nie tędy droga. Święty Piotr, już mówiłem o tym, ale w tym kontekście, łapie za miecz, będziemy teraz uciskać, walczyć. Nie tędy droga. Jezus dawał wolność wolnością. Wierzył w wolność. Wierzył w to, że ludzie są na tyle wrażliwi, że w swoim czasie, na swoim miejscu będą żyć według stylu miłości, a w miłości nie ma ani opresji, ani lęku. Jest moja decyzja, czy ja chcę, czy ja nie chcę. Trochę się na tym zatrzymałem dzisiaj, ale chciałem o tym powiedzieć, bo wydaje mi się, że nieraz to jest jeden z takich elementów bardzo niszczących. Czy żyjesz pod jakąś opresją? Ktoś coś ci każe, a to cię męczy? Skonfrontuj się z tym, pogadajcie, rozwiążcie te rzeczy. Nie możesz ulegać wbrew sobie cały czas, bo to cię zniszczy. Zresztą uleganie czemuś wbrew sobie cały czas, nawet nie wiemy kiedy, jesteśmy związywani diabłem. Nagle ktoś jest zniewolony, a wydawałoby się, że właściwie nie ma aż tak wielkich powodów do zniewolenia, ale może być. Ile nieraz małżeństw jest zniewolonych, tam już jest diabeł. Jeśli żona lub mąż odkryją, że się boją siebie nawzajem i tak dalej, i tak dalej. Miłości nie ma lęku. Miłości nie ma strachu. Spokojniej, wolniej, w Duchu Świętym, według stylu Jezusa. Rozeznawajmy sobie tematy, rozmawiajmy, nie bójmy się siebie, ale nigdy na nikim niczego nie wymuszajmy. Amen? Podoba się wam to, co mówię? <laughs> To dobrze. W ogóle mam takie wrażenie, że jeśli chodzi o to osądzanie, to gadanie, to, to dziewięć dziewięć to jest niesprawiedliwe wszystko. A ten siaki, ten taki, ten no ta, tamto, a to, a to, a tu i tamto. A kim ty jesteś, mówi Biblia, żebyś osądzał bliźniego? Bóg sądzi.
Módl się więcej za tych ludzi wokół ciebie. Modlitwa ma o wiele większą moc niż nasze gadanie. Zostaw Bogu. Proś Boga o to, żeby wiele rzeczy rozwiązał. Nie rozwiązujmy ich po swoich gdzieś tam różnych myślach, bo te myśli nieraz różnie błądzą. Prośmy Boga, żeby wkraczał. Nie będziesz stronniczy na korzyść ubogiego, ani nie będziesz miał względu na bogatego. Sprawiedliwie będziesz sądził bliźniego. Nie będziesz szerzył oszczerstw między krewnymi, nie będziesz czyhał na życie bliźniego, ja jestem Pan. Nie będziesz żywił w sercu nienawiści do brata. Ujęło mnie to ostatnio, tak przechodzę trochę dalej. Czytałem Ewangelię Mateusza i nagle Bóg mówi tak, Pan Jezus. A ktokolwiek powiedziałby raka swojemu bliźniemu, podlega sądowi. A na sądzie jest kara. Co to było raka? Ktoś uważał w sercu, że ten jest głupi. Idiota taki, nie? Co można już wziąć w sercu. Bardzo mnie to ujęło. Bo kim ja jestem, żeby komuś tak powiedzieć? Wcale się nie wzruszam. Wierzę w to, że Słowo ma życie i moc. I wierzę w to, że nieraz wiele słów wokół nas może zniszczyć drugą osobę. Dlaczego? Dlatego, że my nie znamy nieraz wrażliwości ludzkich serc. My sobie nieraz nie zdajemy z tego sprawy, bo może dla nas to jest nic, a ktoś, nie wiem, wyszedł z traumy, nie wiem, jakiejś dziecinnej i ma tak obniżoną wartość siebie, że jak mu powiesz coś nie tak, to on po prostu go zrujnujesz. Jak trzeba uważać. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Kochani, prosimy Ducha Świętego ten styl Jezusa. To dzisiejsza cała Ewangelia, nie będziemy jej komentować. Po której stronie chcesz stanąć? Jestem przekonany, że chcemy stanąć po stronie tych błogosławionych, którzy uczą się miłości. Dlatego tak bardzo potrzebujemy Ducha Świętego i modlimy się dzisiaj o Ducha Świętego. Duch Święty tak kształtuje nas, przemienia, że możemy dostosować nasze życie do Ewangelii. Jest to możliwe. Możemy żyć, jak Biblia nam tutaj to proponuje, bo wtedy czujemy się najbardziej szczęśliwi.
Modlitwa jednoczy nas z Jezusem, z Jego sercem, przekształca nas w Jezusa. Wiem, że święta Teresa z Avila mówiła o różnych stopniach modlitwy, ale mówi o pewnym momencie, kiedy na tej modlitwie otrzymujemy właśnie tą wodę żywą. Więc jeśli dzisiaj patrzymy na siebie i mówimy sobie, jak to jest możliwe, żeby tak święcie żyć, to nie patrzmy na siebie. Patrzmy na Chrystusa, który jest w stanie dać nam tą wodę, ducha, który tak nas ogarnia coraz bardziej, poi, przemienia, że dokonuje się w nas to, czego Bóg chce, by się dokonało. I nagle odkrywamy, że mamy siłę do tego. Mamy więcej mocy, by tak żyć. Bo jest to dzięki Duchowi Świętemu. Dlatego kończąc, rzeczywiście Izraelici, jak czytali te słowa, święty Paweł mówi o tym, no nie udało się wielu ludziom tak żyć. Możesz się zaprzeć i starać się tak żyć, ale bez Ducha Świętego to jest na krótką metę. Ale kiedy święty Paweł mówi o tym, Jezus przyszedł i dał Ducha Bożego, to ten Duch w nas to robi. Duch Święty w nas zaczyna tak żyć, że On podaje nam myśli, podaje nam słowa, podaje nam to, tą głębię serca. I stąd tak ważne jest to, żebyśmy razem dalej szli, będąc blisko Jezusa i napełniali się tą wodą żywą i się przekształcali. Pragniecie tego? Szukamy tego dalej razem? Dlatego ogłaszam wam dobrą nowinę, że to życie jest możliwe, ale musimy trwać przy Jezusie. Bądźmy blisko Niego. Dzisiaj niech On nas napoi Duchem Świętym. Bądźcie razem ze mną, jeśli chcecie. Nie? Idźcie ze mną dalej. Niektórzy nawet mogą do wspólnoty wstąpić. Będziemy w małych grupkach, <clears throat> będziemy czytać Biblię, będziemy się tak modlić długo, aż otrzymamy to, czego Bóg od nas chce. Ponieważ to modlitwą zwyciężamy. To modlitwa jest tym kluczem do tego, żeby nas opanował ten Duch Święty i ten styl życia. Spotkałem dzisiaj taką osobę, tutaj niedaleko. Zagadałem do niej w moim stylu. Nie? Co u ciebie? Jesteś Polką czy coś tam? Okazało się, że Polka, więc było w języku polskim. Mówię, jak ty żyjesz? No i pani się otworzyła. Rozmawialiśmy trochę. Później się nad nią pomodliłem chwilę. Potem ktoś inny ją przejął, bo akurat była osoba ze wspólnoty. Jezus ją odnalazł. Szukał ją bardzo długo.
Jak się nad nią modliłem, miałem poczucie tego, że doszła do mety, że jej poszukiwania się skończyły, że odnalazła Jezusa. I widziałem, jak ma łzy w oczach. Dzięki Duchowi Świętemu. Chwytajmy Go dzisiaj. Niech On nas uczy tego stylu Jezusowego, którego pragniemy. Amen.